Tureckie kluby nie przestają dosyć imponująco działać na rynku transferowym. No i jednym z przejawów tego jest to, że Fenerbahce zakontraktowało Edersona, czyli byłego już bramkarza Manchesteru City. Ederson kosztował Turków czternaście milionów euro. Wydaje mi się, że za trzydziestodwuletniego bramkarza tej klasy ma to sens, nie są to jakieś idiotyczne pieniądze. No a Etihad opuszcza legenda pełnoprawna, myślę, że bez problemu można tak powiedzieć. Bramkarz jakością może i zwłaszcza na linii odbiegający trochę od Thibaut Courtois, Alissona czy Manuela Neuera, ale z drugiej strony to był bramkarz no, urodzony po to, żeby grać w Manchesterze City. Pepa Guardioli, jego gra nogami jako taka, ale przede wszystkim to ile podań mm, wspaniałych do napastników zaliczył, było no godne uwagi, było bardzo ważne dla sukcesów, jakie Manchester City razem z Edersonem osiągał. No i wydaje mi się, że może być zadowolony z tego czasu, który na Etihad spędził. Ja nie wiem, czy Donnarumma, który go zastąpi, to jest najsensowniejszy wybór na następcę, ale to jest osobna kwestia. Mnie osobiście jednak nieco dziwi, że akurat do Turcji już teraz Ederson idzie. Wygląda na bramkarza, który mógłby jeszcze w większym klubie pograć, we Włoszech na przykład, w Hiszpanii i tak dalej. Ostatecznie nic takiego nie ma miejsca. Możliwe, że za późno ten transfer ma miejsce. Możliwe, że po prostu wszystkie większe kluby po prostu nie są zainteresowane takim bramkarzem. No efekt jest taki, że Fenerbahce bardzo solidnie się wzmacnia i zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Nie sądzę, żeby to było wystarczająco dużo, żeby odzyskać po wielu latach tytuł mistrza Turcji, ale na pewno jest to imponujące wzmocnienie, tak czy inaczej.